Gdy Edison miał dwanaście lat, spotkała go tragedia. Coś, co mogło zdruzgotać jego życie. On jednak przekuł nieszczęście w swoją supermoc. Moc, którą ty też masz na wyciągnięcie ręki. Hej, witaj na kanale, gdzie dzielę się moją drogą poszukiwania niezależnego, przedsiębiorczego i twórczego życia. A jeśli ty też cenisz sobie pokonywanie trudności, to myślę, że zainteresuje Cię ta historia. Edison w wieku dwunastu lat pracował na kolei. Sprzedawał tam gazety, papierosy czy jakieś cukierki. Aby urozmaicić sobie czas, w wagonie bagażowym zorganizował sobie laboratorium chemiczne. Pewnego dnia jeden z jego eksperymentów nie przebiegł po jego myśli. Edison wywołał pożar w pociągu. Wywiązała się z tego niezła afera, no a wściekły konduktor pobił chłopca i wyrzucił go z pociągu wraz z całą jego aparaturą. Edison wspomina, że od tego czasu nie słyszał już śpiewu ptaków. W tym zdarzeniu utracił słuch. Jestem głuchy od tamtego czasu i nie przeszkadza mi to, że głuchota się jeszcze pogłębia. Doświadczyłem już tego, co w niej najgorsze. Poza tym moja głuchota nigdy mnie nie ograniczała. Przeciwnie, pomogła mi. Pomogła mi. Tak, Edison uważał, że utrata słuchu mu pomogła. Dlaczego? Po pierwsze, pozwalała mu myśleć i czytać z całkowitą koncentracją. Swoje schronienie odnalazł w bibliotece publicznej w Detroit. Stwierdził, że zaczął ją od pierwszej książki na pierwszej półce i przechodził ją regał za regałem. Nie przeczytałem kilku książek, mówił. Przeczytałem bibliotekę. Po drugie, głuchota pozwoliła mu odciąć się od pewnego rodzaju stosunków społecznych, takich jak na przykład small talk, jak plotki, jak newsy, wszystkie te dźwięki, cały ten hałas, który otacza nas na co dzień, no i odciąga nas od tego, co powinniśmy robić. Dzięki temu rozmowy, interakcje z ludźmi, ze światem zewnętrznym były krótkie, a on mógł mieć więcej czasu na pracę. Nazywał się człowiekiem dwuzmianowym, ponieważ pracował szesnaście na każde dwadzieścia cztery godziny. Czasami pracował tak intensywnie, że żona musiała mu przypominać o spaniu czy jedzeniu. I to daje do myślenia, nie? Supermoc Edisona składała się z dwóch elementów i oba możemy wykorzystać. Cisza. Trzeba ją bardzo szanować i znaleźć przestrzeń w naszym życiu Dla ciszy właśnie i naszych myśli. Do tego warto też budować sobie umiejętność głębokiej koncentracji, no i pracy w głębokim skupieniu. Edison mówił wprost, to jest mój superpower. I ten superpower mamy na wyciągnięcie ręki. No, może na odłożenie smartfona. Słuchaj, jeżeli ta historia daje Ci do myślenia i czujesz, że brakuje ciszy w Twoim życiu, to myślę, że zainteresuje Cię odcinek właśnie o ciszy i o tym, jak wielu naukowców, artystów, przedsiębiorców wykorzystuje ciszę jako swoje narzędzie, aby budować na przykład kreatywność. Zachęcam Cię, żebyś go zobaczył. Dzięki, do zobaczenia, hejka!